We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym vlogmasie. Oficjalnie mamy otwarty vlogmas i nawet nie macie pojęcia, jak mnie to dzisiaj cieszy. I teraz jest około godziny dziesiątej trzydzieści. Pewnie jesteście zdziwieni, dlaczego tak późno zaczynam ten vlogmas. A to dlatego, że wstałam około godziny dziewiątej i już udało mi się dla Was nagrać vlogmas zero. Jestem z tego powodu bardzo zadowolona. I wiecie co, zrobiłam taki, po prostu taki przypał, że też sama jestem w szoku, że coś takiego mi się zdarzyło, bo to jest pierwszy raz, jak byłam tak nieprzytomna. Wyobraźcie sobie, że wstałam, ogarnęłam się, nagrałam film, właśnie, wiecie, zgrałam pliki, zaczęłam się ogarniać do właśnie vlogmasa i coś spojrzałam do lusterka, żeby właśnie zacząć dla Was nagrywać vlog, czy jeszcze się świecę, czy, czy, czy dań, czy nie. I patrzę w lusterko i wyobraźcie sobie, że skapowałam się, że do vlogmasa zero nie zrobiłam brwi. Chyba pierwszy raz mi się to zdarzyło. Już nie mam ochoty i nie mam czasu nagrywać ten film drugi raz, a to dlatego, że wyszedł mi mega fajnie, mega spontanicznie i nie chcę go powtarzać, więc zobaczycie moje po prostu gołe brwi niewyregulowane i będzie to dopiero koszmarny widok. I wtedy zrozumiecie, dlaczego ja rysuję w ten sposób. Oczywiście żartuję trochę, ale no taki, taka mała wtopa na początku vlogmasu. Jeżeli ktoś się zainteresuje, dlaczego jest tak ciemno, to po prostu jest ciemno za oknem. Ja też staram się doświetlać kadry właśnie w zimie, żeby po prostu były jaśniejsze, nawet jeżeli wyglądają na nocne. A to dlatego, że zauważyłam, że im jest jaśniej, tym jest lepsza jakość nagrań, bo nie ma tego ziarna i też ostrzejszy jest obraz, więc warto się doświetlać. Ja jeszcze nie jadłam śniadania, chociaż jest dziesiąta trzydzieści. A dlaczego? Ponieważ chciałam przetestować tą wodę, tak jak Wam obiecałam. I jest to woda Redox. Pokazywałam ją właśnie na ostatnim vlogu. I, i tak jak mówiłam, mam współpracę z marką. I dlaczego jeszcze nie jadłam śniadania? Ponieważ tą wodę trzeba wypić rano, jedną saszetkę na czczo, piętnaście minut przed śniadaniem, a drugą saszetkę w ciągu dnia albo piętnaście minut przed jedzeniem, albo półtorej godziny po jedzeniu. Więc dlatego też stwierdziłam, że chcę dla Was od razu z rana przetestować i chciałam zrobić po prostu próbę smaku. Nie wiem jak Wy, ale ja bardzo lubię pić wodę i jestem smakoszką wody. I dla mnie na przykład cisowianka bardzo różnie się smakowa od żywca. Dlatego teraz zobaczymy, jak ona smakuje. Wiecie co? Ma bardzo dobry smak. Troszeczkę się obawiałam tej wody. Nie będę ukrywać. Jeju, ale mi się chce pić. Zaraz dopiję całą. A to dlatego, że ja kiedyś właśnie jak jeździłam do różnego rodzaju sanatorium, właśnie na turnusy rehabilitacyjne, to wiem, że na przykład byłam w Ustroniu Górskim i tam były właśnie też takie różnego rodzaju kraniki z wodą źródlaną, taką wiecie, zdrową i tak dalej. I, i ta woda była okropna w smaku. A ta jest naprawdę dobra. Ona smakuje jak woda z kranu, wiecie, przygotowana. I dla mnie to jest na przykład najlepszy smak. I ja jestem do takiej wody właśnie przefiltrowanej, przygotowanej, przyzwyczajona, bo taką najczęściej piję. I oczywiście zawsze w butelce właśnie z Brity, wtedy jeszcze ją dodatkowo filtruję. Nie pytajcie. Ja mam po prostu manię z filtrowaniem, a to dlatego, że u nas jest brudna woda i ma dużo osadu, a ja mam kamienie i muszę dobrze tą wodę filtrować. Więc myślę, że tutaj tą wodę będzie mi się piło z przyjemnością. Ja teraz uciekam, bo nie mogę się doczekać otwierania kalendarzy adwentowych i zaraz zobaczymy, co jest w pierwszych okienkach. Kalendarze otworzone, pierwsze okienka za nami i muszę przyznać, że w momencie, kiedy mamy bardzo mało tych kalendarzy, tak jak w tym roku tylko trzy, to jest to naprawdę <laughs> przyjemność, bo z jednej strony wiem, że Wam się fajnie ogląda, jak otwieram wiele kalendarzy adwentowych, ale z drugiej strony dla mnie na przykład to jest bardzo męczące, bo nie wiem, czy wiecie, nie wiem, czy kupujecie kalendarze, często te opakowania są bardzo twarde i takie bardzo trudne, a w tym roku jak na razie jestem mega zadowolona, bo zarówno kalendarz z Lumene i tak samo kalendarz z Glam Shopu mają fajną tekturę, którą się mega dobrze otwiera, więc jestem mega zadowolona. Jeżeli chodzi o produkt Lumene, mamy tutaj arktyczną Hydra Care, więc właśnie arktyczne nawilżenie, bardzo bogaty krem na dzień i wygląda naprawdę świetnie. I zaraz zobaczymy, jaka to jest. To jest wszystko po angielsku i nie tylko, bo widzę, że też po finlandzku. No ale wiadomo, tutaj, jeżeli jest to, wiecie, nawilżający krem, tak, moisturizer, nigdy nie wiem tego słowa dobrze by powiedzieć, bogaty, z arktyczną pewnie wodą, więc super. Bardzo lubię takie próbki, tym bardziej, że czasami gdzieś trzeba wyjechać, to takie próbki są jak znalazł. Jeżeli chodzi o cienie, teraz go nie będę otwierać, widzieliście przybitkę. Mamy tutaj taki bardzo ładny, delikatny cień właśnie brązowy z lekkimi drobinkami. Być może jutro, o, nawet nam się troszeczkę przesunął, tutaj będzie widać.
Może sobie go jutro nawet użyję, bo wychodzę z domu, o dziwo, więc może nawet zrobię sobie makijaż, bo mnie natchnie. Tym bardziej, że lubię taki delikatny cień, wiecie, i tusz. Jak mam ochotę i jak mam dobry dzień, właśnie coś takiego sobie nałożyć. A jeżeli chodzi o herbatę, mamy coś mega smacznego dzisiaj, czyli biała herbata. Ja jestem ogromną fanką białych herbat. Poziomkowa z mandarynką. Ja uwielbiam i mandarynkę, i poziomkę, więc wiem, że ta herbatka jest przepyszna. Już się nie mogę doczekać. Może sobie zrobię do obiadu, zobaczę. Teraz pewnie uciekam trochę popracować, bo niestety, wiecie, prowadzę firmę i muszę pracować. Nie ma tak, że się obijam. YouTube jest częścią mojej firmy, ale nie tylko tym się zajmuję, więc tak myślę, że też o tym nie będę Wam mówić w kółko, że pracuję, że nie wiem, montuję film dla Was, czy montuję vlogmasa, bo to będzie nudne. Dlatego ja uciekam, odezwę się później. Wiecie co, jestem naprawdę okropna. Ja najpierw pozużywać trochę swoich produktów do mycia twarzy, zanim otworzę coś nowego, ale musiałam, po prostu musiałam dzisiaj skorzystać z właśnie tej galaretki do mycia. I już nie mogłam się doczekać, żeby ją przetestować i po nią sięgnęłam. Podczas właśnie dzisiaj porannej kąpieli, bo przy okazji też musiałam umyć włosy, więc stwierdziłam, że zrobię sobie taką troszkę dłuższą pielęgnację twarzy. I wiecie co, jestem oczarowana, ten produkt jest genialny. Byłam bardzo zaskoczona, ponieważ konsystencja tego produktu jest dziwna, a mianowicie jest bardzo rzadka i to mnie zaskoczyło. I na początku myślałam, że wiecie, no nałożę sobie ją na twarz, ona tak naprawdę, no potrę, potrę, ale no nie będzie myła dobrze. Nie będę ukrywać, że miałam trochę takie wątpliwości, tym bardziej, że ona się praktycznie nie pieniła, więc miałam takie, mm, tak słabo się pieni, jest taka rzadka, chyba to będzie niewypał. Ale wiecie co, jak zaczęłam ją mieszać z wodą, ona tak ładnie zaczęła oczyszczać twarz i ja mam teraz taką gładziutką twarz, że nawet nie macie pojęcia. I nawet jak zawsze mam właśnie problem z, ze skórnikami na nosie, teraz nie było tego problemu. Jestem po prostu w ogromnym szoku i jestem pozytywnie zaskoczona. A do tego jeszcze muszę dodać, że po prostu przepięknie pachnie, więc same plusy. I jak widzicie, powolutku staram się testować nowe produkty, żeby właśnie też je wdrożyć do mojej pielęgnacji. Zobaczymy, jak to dalej wyjdzie. A i jeszcze właśnie dzisiaj zrobiłam coś bardzo, bardzo niefajnego przed chwilą, bo już kupiłam prezent dla mojej siostry. Moja siostra ma urodziny szesnastego, a ja po prostu już zamówiłam dla niej prezent urodzinowy. Co prawda w tym roku prawdopodobnie nic nie będzie organizowane, bo wiecie, pandemia i tak dalej, ale prezent trzeba kupić. I przez to, że kupiłam mojej siostrze prezent online, chociaż miałam w planach kupić go jutro stacjonarnie w galerii, widzicie, tak szybko to się zmienia. A to dlatego, że była dzisiaj wyjątkowa promocja i tylko właśnie wtorkowa, tylko stwierdziłam, że skorzystam, bo przez to, że właśnie była promocja, mogłam kupić troszeczkę bardziej zaawansowany prezent dla mojej siostry. A przy okazji kupiłam sobie myszkę. Tak. Ja tylko ja potrafię coś takiego zrobić. Pewnie zdziwicie się, po co mi myszka, a ja w tej chwili używam najtańszej myszki z Euro R T V A G D.
I dlaczego nie inwestuję w sprzęt? A to dlatego, że myszka oczywiście do komputera, bo w sumie do czego innego. Jest to dla mnie taki sprzęt, którym najczęściej mi się rozwala. Ja nic z tymi myszkami, wiecie, nie robię, nie rzucam nimi, ani nie wiadomo, nie uderzam o ścianę. A mimo wszystko one wytrzymują mi najdłużej pół roku, rok i po prostu muszę wymieniać ten sprzęt. A teraz akurat jak robiłam zakupy, była fajna promocja właśnie w Xiaomi. To mogę powiedzieć, że po prostu kupiłam mój prezent dla mojej siostry w Xiaomi. I była przecena na myszki i ona bardzo ładnie wygląda. Jest biało-złota i ma bardzo, bardzo dobre parametry. Bardzo dużo D P I i tak dalej. I z jednej strony myślałam, że wystarczy mi taka, wiecie, najtańsza myszka i ta się sprawdza do przeglądania internetu, wiecie, do korzystania tak. Ale już na przykład do robienia miniatur, czy tym bardziej do montażu, ona niestety jest za mało delikatna. Często muszę cofać jakiś krok, bo mi przeskoczy, czasami nie skumam kliknięcia, wiecie, tak jak chciałabym. I trochę mi utrudnia pracę, dlatego stwierdziłam, że zainwestuję w lepszą myszkę, żeby po prostu wygodniej montować filmy, bo ja nie potrafię korzystać z touchpadu. Ja po prostu nie mogę się przyzwyczaić, zawsze mam myszkę do komputera i nawet jak gdzieś zabieram laptopa, to myszkę zabieram ze sobą. I wiecie co? O dziwo ta myszka jest bardzo wytrzymała, bo w sumie jeździła ze mną do biura przez kilka miesięcy i przeżyła. Normalnie myślałam, że po prostu jutro kupię <laughs> prezent, bo jutro będę w galerii handlowej, ale jak była promocja, to czemu nie skorzystać? I tak, ja jutro wybieram się na zakupy, ale wiecie co? Ja jeszcze nie byłam od otwarcia galerii handlowej po prostu w sklepach, bo nie miałam takiej potrzeby. Nie jestem taką osobą, która, wiecie, lubi się przechadzać po galeriach tylko i wyłącznie dla sportu. Ja idę, jak po prostu czegoś potrzebuję, albo lubimy z dziewczynami raz na pół roku, raz na rok pójść po prostu na taki cały dzień zakupów i wtedy wiadomo, no a wtedy się idzie i na kawę, i na obiad i to bardziej chodzi o spędzanie czasu razem. A właśnie jutro niestety muszę się udać do galerii, bo mam troszeczkę zakupów do zrobienia i przy okazji wszystko załatwię od ręki w Rivierze, bo jutro jedziemy razem do Gdyni, więc jutro będzie vlogmas z Gdyni. Ale to na spokojnie, tym bardziej, że chciałabym Wam pokazać dekoracje, jakie są świąteczne właśnie w Rivierze, bo w zeszłym roku były bardzo, bardzo ładne i mam nadzieję, że w tym roku też właśnie będzie bardzo fajny wystrój świąteczny. Przy okazji coś fajnego Wam nagram. Ja jestem już po obiedzie, dzisiaj miałam bardzo dobry obiadek, ponieważ miałam chili con carne z ryżem. I, I to jest chyba ostatnio jedno z moich ulubionych dań. Co prawda może nie aż tak bardzo jak sushi czy spaghetti, ale bardzo, bardzo mi smakuje. I jak ja nie przypadam za czerwoną fasolą, tak tutaj bardzo lubię czerwoną fasolę i nawet ją zjem, co jest dość dużym osiągnięciem. Może dlatego, że jest zawsze dobrze doprawione, wiecie, takie pikantne, jeszcze ten ryż i po najzwyczajniej w świecie nie czuję smaku. Ja mam teraz tutaj herbatkę do testu z kalendarza, ale przy okazji chciałabym Wam coś pokazać, bo w momencie, kiedy zamawiałam kalendarz adwentowy z Irvinga, to zamówiłam sobie jeszcze dwie rzeczy, dlatego stwierdziłam, że Wam je pokażę. Po pierwsze kupiłam sobie zestaw właśnie takich herbatek zimowych, zobaczcie, jaki śliczny. Aha, teraz będzie mi kamerka się przesłonić, zobaczcie, jaki śliczny z bałwankiem.
I tutaj jest dwadzieścia cztery herbaty, czyli po sześć. I mamy tutaj cztery smaki. Jest przede wszystkim herbatka czarna, potem jest herbatka Earl Grey i herbata biała poziomkowa z mandarynką, czyli tą, z którą dzisiaj będę testować, oraz zielona herbata z mango i grejpfrutem. Więc myślę, że to będzie właśnie idealne. I zanim się pojawią tutaj głosy, że przecież dopiero co dostałam od Gracjana i od Basi masę herbat, jak zamawiałam kalendarze adwentowe, jeszcze nie miałam u siebie paczki od Gracjana i jeszcze nie wiedziałam, że są tam herbaty, więc tutaj jestem kompletnie rozgrzeszona. Ale mam chociaż zapas herbatek. A zawsze wiecie, dobra herbata, jak ktoś przyjdzie, to, to właśnie jest zawsze na plusie. A widzicie, to mamy z mango i z grejpfrutem. I jeszcze zamówiłam taką herbatę, zobaczcie, Irvinga. I to jest herbata biała z mango i brzoskwinią. To jest podobno nowość, więc jestem bardzo ciekawa jej smaku. Ale to myślę, że już przetestujemy sobie po vlogmasie, a może w jakimś vlogmasie, jak będę miała ochotę na troszeczkę więcej, wiecie, herbaty. Zobaczymy. I teraz testujemy właśnie tą, która była w dzisiejszym okienku, czyli herbata biała z poziomką i mandarynką. Z tego co pamiętam, to chyba w zeszłym roku mi bardzo, bardzo smakowała. Tu się gdzieś guzik kręci, więc muszę uważać, jak słucham. Mam swój kubeczek z Mikołajem. Tak, mamy już ho, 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 Merry Christmas. Przepraszam Was za dźwięki i za to, że było tu cięcie, ale moi sąsiedzi nadal mają remont i czasami sobie żartuję, że ten remont się nigdy nie skończy. Dlatego ja próbuję herbatki. Boże, ona tak pięknie pachnie samą poziomką. Mhm. Herbatka jest wprost przepyszna. Dla mnie te herbatki właśnie z Irvinga są naprawdę rewelacyjne. Zdaję sobie sprawę, że może nie ma jakiegoś super genialnego składu, wiecie, jakiegoś bio, eko i tak dalej, ale bardzo, bardzo lubię je pić i sprawia mi ogromną przyjemność, w szczególności właśnie w zimie. I chciałam Wam coś jeszcze pokazać, ponieważ moja siostra dzisiaj była na zakupach w Lidlu i dostałam od niej upominek. Zobaczcie, jakiego pięknego piernikowego ludzika dostałam do mojej siostry. Pachnie piernikami i pomimo tego, że ja nie przepadam za piernikami, on tak pięknie pachnie, że będę miała ochotę go zjeść. Przypomina mi tego ciastka ze Shreka, jeżeli wiecie, o co chodzi. Więc mam tutaj właśnie do herbatki na deser. I zanim pojawią się głosy, nie, ja nie zjem takiego całego ciastka. Pewnie się podzielę tutaj z domownikami albo sobie zostawię na jutro. Zobaczę, bo dla mnie to jest naprawdę bardzo duże ciastko. Myślę, że jest to idealny moment, żeby wyjaśnić Wam, co dzieje się z moim sklepem, bo pewnie część już z Was zauważyła, że sklep jest nieaktywny. Nawet na filmie przestała się chwilowo pojawiać grafika, że zapraszam do mojego sklepu, a jest to spowodowane kilkoma problemami technicznymi. Moim największym problemem jest problem niestety z firmą kurierską. Ja w momencie otwarcia sklepu podpisałam umowę z InPostem Wiecie, jako klient biznesowy na dostarczanie przesyłek z mojego sklepu. I to miało bardzo usprawnić nam robotę i ogólnie, wiecie, funkcjonowanie sklepu, ponieważ to miało działać w sposób taki, że z jednej strony mieliśmy, wiecie, zamawiać kuriera, czy też do firmy, czy też do mnie do domu i kurier miał odbierać paczkę i zawozić, wiecie, w przeciągu dwóch, trzech dni właśnie do klienta, który zamówił kubki. Dodatkowo też była usługa, że mógł klient zamówić bezpośrednio do paczkomatu. A wiem, że większość z Was używa paczkomatu, więc to było naprawdę super rozwiązanie. Ale niestety gdzieś tak od chyba lipca czy sierpnia zaczęliśmy mieć straszne problemy z InPostem i ja w tym momencie jestem na etapie chyba rozwiązywania tej umowy. Zobaczymy, czy uda mi się właśnie tutaj z InPostem w tej materii dogadać, bo jestem tak bardzo na nie wkurzona i tak bardzo niezadowolona z ich usług, bo Wy na tym tracicie. Cała historia zaczęła się od tego, że mieliśmy problemy z kurierem. Kurier bardzo często nie docierał na umówiony dzień. Bo w InPoście jest coś takiego, że jak jesteście klientami biznesowymi, macie taką platformę, gdzie drukujecie etykietę, gdzie zamawiacie kuriera. Jest to taka specjalna strona i logujecie się tam swoim numerem klienta, wiecie, mailem i hasłem. I okazało się, że tam można zamawiać na konkretny dzień w konkretnych przedziałach godzinowych. Oczywiście te przedziały są zależne od tego, do jakiej godziny kurier jeździ na danym rejonie. Na przykład inne godziny są, jeżeli chodzi o biuro, inne godziny są, jeżeli chodzi tutaj o mój adres domowy. Ale to w sumie nie ma znaczenia, bo łatwo się nauczyć, w jakich godzinach można zamówić kuriera. I musi to być przedział około czterogodzinny, żeby po prostu móc zapisać się na odbiór paczki. I wyobraźcie sobie, że od chyba lipca osiemdziesiąt procent paczek jest nieodbierana w pierwszym terminie. I to jest bardzo frustrujące, bo przygotowujecie paczkę, drukujecie etykietę, umawiacie kuriera i piszecie klientowi, że paczka od Was wychodzi, a ta paczka, kurczę, od Was nie wychodzi. I to jest bardzo irytujące. I najgorsze jest to, że bardzo często kurier nie daje informacji, że nie wiem, dzisiaj nie daje rady przyjechać, tylko po prostu przekłada bez żadnej informacji, bez e-maila, bez telefonu, bez es em es-a, przekłada termin na dzień kolejny i bardzo często bywało tak, że na kolejnego dnia również nie przyjeżdżał i po prostu zlecenie było anulowane. Więc tutaj trzeba było bardzo tego kuriera pilnować. Niestety moim najważniejszym priorytetem w prowadzeniu firmy i sklepu nie jest pilnowanie kuriera. Tym bardziej, że zamawiam go do biura, gdzie wiecie, jest sekretariat, gdzie cały czas ktoś jest od chyba godziny dziewiątej do godziny osiemnastej, więc tutaj kurier ma naprawdę ogromne możliwości, jeżeli chodzi o odbiór paczki. Ja w tym czasie mogę być w redzie, mogę załatwiać jakieś sprawy urzędowe i nie muszę tej materii pilnować, więc no, jest to bardzo irytujące. Później zaczęły się takie problemy, że kiedy zaczęłam zgłaszać Właśnie to, że paczki nie są odbierane, to zaczęli dzwonić kurierzy z pretensjami, że dlaczego ktoś nie odbiera telefonu, że dlaczego tutaj ta paczka ma taką, a nie inną etykietę. Wiecie, cały czas był problem z tymi paczkami, gdzie wszystko było robione tak, jak jest według przepisów i według, wiecie, zaleceń umownych. Więc tutaj były to pretensje no, bardzo, bardzo niestosowne i tym bardziej ton kurierów był bardzo niestosowny. Nawet się raz zdarzyło, że jeden zbluzgał Adama przez telefon. Wyobraźcie to sobie. To, to, to nie była miła sytuacja. Dodatkowo też z, ostatnio okazało się, że słuchajcie, paczki przestały docierać. Już nie wspomnę o tym, że pakowaliśmy dobrze paczki i część kubków dochodziła stłuczone, pomimo tego, że było wielki napis, uwaga, szkło i tak dalej. To ja już tę kwestię w ogóle pominę, tak? Bo już nawet nie będę o tym wspominać. Ale na szczęście wysyłaliśmy zaraz szybko drugie i te drugie przychodziły już w dobrym stanie. Ale dodatkowo właśnie te paczki, słuchajcie, zaczęły znikać i zaczęły do ludzi nie docierać. Już mam dwa, dwie informacje, że po prostu paczki zginęły po drodze, co mnie strasznie zirytowało. Więc dlatego też na razie wygasiłam sklep, bo muszę rozwiązać ten problem. Ja wiem, że ktoś mi napisze, że mogę wezwać innego kuriera i tak już zaczęłam robić, ale wiecie co? Problem polega na tym, że ja mam podpisaną umowę. Płacę abonament w InPoście i to nie mały abonament. I jeżeli płacę pieniądze, to, to chcę, żeby ta usługa była realizowana. Nie będę dodatkowo, wiecie, jeszcze wydawać pieniędzy na to, żeby zamówić innego kuriera i podwajać koszty, bo to jest dla mnie po prostu dość duży problem. Tym bardziej, że ja miałam dość preferowane stawki na przesyłki właśnie podczas tej umowy, dzięki czemu mieliście bardzo tanią przesyłkę w sklepie. A w tej chwili jakbym miała po prostu zmieniać, nie wiem, nawet tak, wiecie, okazyjnie zamawiać kuriera, no to niestety te koszty dostawy dla Was by bardzo wzrosły. I dla mnie, i dla Was, jeżeli, jest, jeżeli byście zamawiali u mnie w sklepie, więc to nie jest fajne. Dodatkowo też tam był problem z nowym asortymentem, który planowałam wprowadzić od pierwszego grudnia, ale oczywiście nie wyszło, bo czekam na różnego rodzaju pozwolenia urzędowe. Więc na razie sklep jest wygaszony. Ja się postaram, żeby jeszcze w tym tygodniu sklep wrócił i najwyżej po prostu będę nadawać, wiecie, paczki tak właśnie na takiej zasadzie jakiejś dodatkowej usługi, może znajdę, nie wiem, widziałam, że furgonetka ma w miarę tanio, postaram się znaleźć jakąś opcję kurierską, wiecie, taką bezpieczną, żebyście, jeżeli będziecie chcieli na przykład komuś kupić prezent z mojego sklepiku na święta, to żebyście mieli pewną tą dostawę i będę też do Was wysyłać maile z prośbą, żebyście informowali, czy paczka do Was doszła, bo po prostu muszę mieć ten feedback, bo później jak te paczki nie dochodzą, ja się dowiaduję po jakimś czasie, to zlokalizowanie ich jest dość dużym problemem. No, jak widzicie, prowadzenie firmy czy prowadzenie sklepu nie zawsze jest takie kolorowe, czasami zdarzają się dość duże problemy, ale mam nadzieję, że uda mi się tą sprawę wyjaśnić.
albo rozwiązać tą umowę, podpisać jakąś inną, czy też znaleźć właśnie innego kuriera. Właśnie, jeżeli znacie jakieś dobre, tanie usługi kurierskie, które naprawdę się sprawdzają i które, wiecie, nie zawodzą, to napiszcie mi to proszę, bo bardzo potrzebuję takiej informacji. W tej chwili jest około godziny dwudziestej trzeciej. Ja myślę, że powoli będę wprowadzać już swoją wieczorną pielęgnację i będę zmywać ten bardzo minimalistyczny makijaż. Dlatego też stwierdziłam, że chyba się czas z Wami pożegnać. Wiem, że ten dzisiejszy pierwszy vlogmas może nie był jakoś wybitnie świąteczny, ale takie dni też się będą zdarzać, ponieważ ja muszę pracować, wiecie, mam też inne rzeczy na głowie. Ale jutro pójdziemy sobie na świąteczne zakupy, zobaczymy, jak galeria jest właśnie udekorowana, a przy okazji też pozałatwiam swoje sprawy firmowe. Dodatkowo na czwartek też mam fajne plany, jeżeli chodzi o vlogmas, w piątek również, więc myślę, że taki pierwszy, typowo, wiecie, domowy vlog przypadnie, mam nadzieję, Wam do gustu i że cieszycie się, że już są vlogmasy. I jeżeli jakieś są jeszcze niedoróbki, jeżeli chodzi o tą kamerkę, nie wiem, dźwięk jest nie taki i zauważyłam też, że czasami ten autofokus bardzo dziwnie mnie śledzi, muszę jeszcze tutaj pogrzebać w ustawieniach, to wybaczcie mi, ale po prostu poznaję nowy sprzęt. I na przykład jeżeli macie dwójkę właśnie Pocketa dwa, to dajcie mi znać, jeżeli znacie jakieś fajne ustawienia. Ja do tej pory oglądam jakieś właśnie tutoriale, jak poustawiać dobrze tą kamerkę i jak z niej jak najlepiej korzystać, jak najwięcej wyciągnąć. I mam nadzieję, że się cieszycie, że jakość nagrań jest lepsza, że mamy cztery K i że zrobiliśmy kolejny krok milowy. I nie będę ukrywać, że wolałabym nie podłączać w domu, wiecie, takiego zewnętrznego mikrofonu, ponieważ, no kurczę, zależy mi na tym, żeby te vlogi były dość spontaniczne, domowe, że o, chcę wam coś powiedzieć, no to wiecie, sięgam po kamerkę, stawiam i do was mówię, albo coś wam pokazuję, albo właśnie uwieczniam, nie wiem, jakieś ekscesy guzika. Chociaż guzik za bardzo polubił tą kamerę, dlatego jak widzicie muszę zamykać drzwi, bo on by chętnie tutaj siedział za kamerą i ją trącał łapą. Nie, nie, nie pytajcie, bo to naprawdę nie ma sensu. Ale guzik ma swój świat na, i to jest, to jest po prostu piękne, ale kocham tego Rubisa. W tym momencie bardzo dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego pierwszego vlogmasu. Mam nadzieję, że przypadł Wam on do gustu. Jeżeli chcecie wesprzeć rozwój mojego kanału, to zapraszam Was na Patronite'a oraz tutaj bezpośrednio na YouTube'a. I tutaj macie przeróżne progi, zarówno na YouTubie, jak i na Patronite. Już od pięciu złotych macie nagrody, więc mam nadzieję, że tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. A dzięki Waszemu wsparciu ja mogę się rozwijać i mogę kręcić coraz to fajniejsze i coraz to lepszej jakości materiały. Zachęcam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. W kolejnym vlogmasie widzimy się już jutro. Trzymajcie się, cześć!